Czy uda mi się pokazać Wam dom trzymodułowy całoroczny, pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe w poniżej sześćdziesięciu sekund, korzystając z gościnności przemiłych właścicieli? Zaczynamy od wejścia na taras, który jest w pełni przeszklony, taras z deski kompozytowej. Wchodzimy do budynku, do komunikacji pomiędzy pomieszczeniami i w tym module mamy i pierwszą sypialnię, która jest sypialnią najmniejszą, sypialnia dla gości. Mamy tutaj świetnie zaprojektowane schowki na różne rzeczy, które są potrzebne w takim domku. Łazienka, która ma wszystko, ma kabinę prysznicową, ma pralkę, generalnie wszystko, co jest potrzebne w takim domku. Z tej też samej komunikacji wchodzimy do części dziennej, bardzo duży aneks kuchenny, część R T V, wyjście na taras tak zwany chillowy, gdzie możemy pić kawkę i sobie chillować. Tutaj sypialnia numer jeden z wyjściem na ten sam taras, sypialnia numer dwa bez wyjścia na taras, ale z oknem doświetlającym. Ten domek ma wszystko. Nie wiem, jak stoimy z czasem, chyba się zmieściliśmy, więc dopowiem Wam tylko, że domek jest rewelacyjny.